Siema, oto ekipa poszukiwawcza duchów.
Duchów. Siema, jestem Janek, kolega Jasona.
Ty?
Ja Ignacy, kolega Jasona, tak samo.
Cześć. Dobra, szukamy duchów.
No. Ej, nagrywaj.
Ja nagrywam.
A no tak.
Wiecie? Ja tutaj nagrywam.
No tak, dobra.
Dobra, gdzie my idziemy? Najpierw.
Dobra, tam jest to, tam jest to.
Stary. Stary, ale kurde, jak ja to pokażę kolegom, to kurde, oni padną z wrażenia.
No.
Taka to nasz bohater.
Siema.
Pierwszy i drugi.
No. Siema.
Jak coś, to ja jestem starszy od Jasona.
No, on ma...
Ja jestem najmłodszy.
Prawie o rok.
Guga gaga.
O około 6 miesięcy.
Zainspirował...
Zmienisz mi pieluszkę.
Nie.
Co?
A, to z tamtego filmu. Tam on...
Z tym Huggy Wuggy.
Tak. Ale nie czas na wspominki, tylko...
Zmienisz mi pieluszkę.
Dobra, poszukamy.
Ej, to się.
Czekaj.
<laughs> Dobra, nie, to tylko znak parkingu. Zimno.
Tu jest jakiś... O, to
I trochę strasznie jest.
No.
No trochę.
Są w gacie.
Ej, nie mamy psychy wejść tam do lasu.
Nie.
Nie.
No ja też.
Ja już odstaję.
Dobra, tu jest jakoś...
Nie mam psychy wyjść dalej.
Stary, nie nagrywaj mnie teraz. Muszę siku.
Okej. <laughs> Okay. Coś, no to widzowie to słyszą wszystko. Prawda? Kurde, to nie jest na żywo nawet. Ale to nie jest na żywo, cześć może? To nie jest na żywo.
No właśnie. Ej, nie idź tam.
Ej, nie macie sobie przejść przez tamtą furtkę.
Wiem jaki będzie...
Koło H.
Wiem jaki będzie tytuł dla odcinka.
Jaki?
Poszukiwacze duchów.
Tak. Albo Go Busters. Dawajcie go.
O, Ghostbusters. Dobra. Czyli pogromcy duchów. Dobra, idziemy tam.
A co to znaczy pogromcy?
Co to jest? A, czyli że zwalczają tą ducha, ale my nie zwalczamy, tylko my szukamy.
Tak.
Ty, co to było?
No.
Nie wiem, to było...
Ej.
Wiesz, już mnie nie straszysz.
No.
Trochę się boję.
No tak, bo wczoraj jak cię...
Ja też.
Ej, gościu, ale jak ja cię wczoraj przestraszyłem. Ej, co to w ogóle jest za domek? Ej, chodźmy sprawdzić.
Nie, ja nie idę dalej.
Regulamin ośrodka Binduga.
A, dobra, to tylko regulamin. Dobra, chodźmy.
Dobra, chodźmy. Ty!
Ogólnie jesteśmy...
Słyszałeś? Tam skądś.
Dobra, cicho tylko. Ogólnie jesteśmy w takim ośrodku, który się nazywa Binduga.
Ej, co to tam jest?
To jest na Mazurach, przy plaży Patelnia i polecam. Któryś z widzów może przyjechać tutaj.
Tutaj przyjechać.
No polecamy.
No, polecam, jest całkiem dobry.
Jest całkiem dobry.
Polecamy, można sobie
Tak.
No i opinia do, że się o nim wyraża, no to
popływać.
Tak.
Można sobie popływać.
można sobie popływać za darmo.
A, i w ogóle obok jest taki ośrodek, w którym można, tam są dobre obiady.
No.
Skąd wy to?
Nazywa się Patelnia.
No to jest ośrodek wypoczynkowy Patelnia.
Jest mega blisko, polecamy.
O, to nasi chyba. O nie. No dobra.
Idziemy.
To idziemy.
Idziemy znaleźć więcej zjawisk paranormalnych.
Idziemy położyć, a my oni...
Idziemy. Co nie, Jason?
Idziemy. Tam jest nasze obozowisko.
Idziemy.
No, nasze ognisko.
Nie wiem, czy w ogóle coś tutaj widzicie.
Kurde, ja kiełbasy nie zjadłem.
A ja sobie...
A nie wiem, czy widzowie to zobaczą, ale polecam ten, w ogóle polecam ten film oglądać na najwyższej jasności.
Tak, bo to chyba będzie najlepszy film na kanale Jason Podłoga Mistrz.
No.
Tak, to jest moja nowa nazwa akurat.
Nie. Moja!
No i tak się też nazywam w Fortnite. Zapraszam do znajomych. I w ogóle w Fortnite.
No, kibel tu jest, dobra.
Ej, teraz zwolnijmy. Zauważyć coś w lesie.
Ty, no ale kurde. Ej, patrzcie na to, stary widzowie. Patrzcie, jak się ten. O, dzień dobry.
Dzień dobry,
On ma padaczkę! XD!
Nie, dobra.
Padaczkę mam, no.
On ma padaczkę po prostu.
Wrzuć to.
On jest chory na spadaczkę.
Dobra, to padaczka. A, padaczka z Hanako, dobra.
Dobra.
Dobra, przechodzimy przez płot.
Tutaj różne inne rzeczy.
Dobra. Idziemy tutaj po drodze, tam po prawej jest teraz plaża, ale dobra.
No.
To nas teraz nie interesuje, tylko duchy.
Zobaczymy sobie tutaj też.
Trochę creepy to wygląda.
A, minimalnie.
Dzień dobry widzowie, my tutaj wracamy. Nam przerwało transmisję.
No.
Nie wiem, co kolejny raz nam przerwało transmisję akurat, więc jak coś nie widzieliście, to nie moja wina.
Kolejny raz. No.
To druhy nam wyłączyły. O, patrzcie, jaka fajna komarzyca.
Ojej, co to jest?
Ojejku.
To jest komarzyca.
O!
To jest komarzyca.
Nie, to nie. Nie, właśnie to jest pan komar.
Tak, to jest samica komara.
Nie, to jest pan.
XD. <laughs>
To te małe to są te.
Jest.
Panowie nie gryzą, to kobiety gryzą widocznie.
Tak.
Ale panowie mogą wlecieć na człowieka. Ej, tam nie wchodzimy.
Ty, a w ogóle...
A człowiek może zabić każdego komara.
Nie, tam nie wchodzimy. Na pewno.
Dobra, więc kierujemy się naprzód.
Tam jest jakieś ognisko, a tam.
Tak, tam jest jakieś ognisko, chyba widzicie.
Wikingów, kurde, jakieś.
<laughs> Pomyślę w Wikingu.
Ui. Tutaj cała drużyna jest.
Ej, a czy ten filmik nie powinien nazywać tak, filmik Wikingów.
Ej, ja w ogóle to widzowie mam dla was taki kawał.
Co?
I to jest...
Dajesz, nawalasz.
Jak nazywa się bilet do toalety?
Nie wiem.
Kupon.
O Jezu.
A co trzeba zrobić, gdy robisz kupę?
Nie wiem. Puścić wodę?
Trzeba się skupić. Dobra, to wszystkie żarty na razie.
Na razie to wszystkie żarty. Jakiś komar mnie ugryzł.
To miał być straszny odcinek, ale kurde, a nie kurde, wesoły, dobra. Więc żartów.
Nie, to bardziej gdzie jest czarny humor.
Ja tam coś widziałem. No.
Gdzie co widziałeś?
Nie wiem, coś się poruszało, jakieś światełko.
A, to spokojnie.
Ach.
Dobra, co powiem? Z miejsca startu do miejsca startu. Co powiem? Kurde.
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 Stary, blade. Widzowie to widzieli?
Tak, raczej.
Kurde.
Dobra, do widzenia widzowie. Powiedzcie do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Pa.
Do zobaczenia.
Zostawcie.